Jestem mamą księdza Zbyszka, który w tym roku obchodzi już swoje jedenaście lat swoich święceń kapłańskich. Jestem mamą bardzo szczęśliwą, że właśnie Pan Bóg obdarował nas takim dzieckiem. Jest to nasze drugie dziecko, młodsze o trzy lata, młodsze o trzy lata od starszego. Zbyszek w szkole podstawowej tak nie widać było, żeby taki był zaangażowany, nie był nawet ministrantem, powiem. Natomiast w szkole średniej, już tak w klasie trzeciej, widać było, że zaczyna być, obracać się w kręgu właśnie swoich kolegów, koleżanek, które są przy kościele. Chodził do kościoła Świętego Jana, to są właśnie Chrystusowcy, gdzie obecnie jest w tym zakonie. No i z tamtego kościoła po prostu wyjeżdżał na, na rekolekcje, chodził na pielgrzymki i kiedy był już tak bliżej klasy maturalnej, zaczę, tak, no nie wiem, czy to tak bardzo było widać, ale jego zaangażowanie w, w sprawy kościoła były takie dość, dość widoczne. I kiedy już złożył papiery do szkoły wyższej na studia, zapytałam go, gdzie chce iść. On mówi, że na A W F w Poznaniu. No i nastały wakacje, złożył te papiery i w takim pewnym momencie y, zaczęłam z nim rozmawiać, jak, jak mama z synem. Synu, a co zrobisz, jeżeli y, na przykład nie dostaniesz się tam na tą uczelnię, no jak widzisz dalsze swoje życie? No i w tym momencie mój syn zaczął się śmiać. No więc ja od razu skojarzyłam, mówię, a gdzie ty idziesz? No a jego słowa, mamo, no nie wiesz? Ja mówię, tak synu, wiem. A z kim idziesz? No i powiedział mi imię swojego współbrata, który obecnie też jest kapłanem. No i zapytał się, czy mam coś przeciwko temu. Ja mówię, synu, nie, jest to twoja droga, ale jestem bardzo szczęśliwa i myślę, że będziesz wiedział, gdzie idziesz i na tyle już dorosłeś, że wiesz na pewno, że nie jest to łatwe życie.
I że nie można sobie tak powiedzieć, idę, bo, bo idę. Trzeba to bardzo przemyśleć i myślę, że zastanawiałeś się nad swoim wyborem drogi życiowej. No i kiedy już syn wyszedł z domu, ja zaczęłam, po prostu dopiero zaczęło do mnie to dochodzić i bardzo chciałam, żeby przyszedł mąż, żeby jemu to powiedzieć tą, o tej decyzji. Kiedy mąż przyszedł, powiedziałam mu, słuchaj Andrzej, nasz Zbyszek idzie do seminarium. I zaczęliśmy obydwoje płakać ze szczęścia. No i później zaczęły się lata, kiedy poszedł, znaczy mąż odwiózł jego i jego kolegę do, do Murkowa, ale zanim jeszcze zaczęli się pakować, oczywiście powiedzieli, że ja nie mam po co jechać, bo on jest mężczyzną i mamy tam nie będą odwozić synów do, do nowicjatu. No i kiedy się pakowali na dole, ja nastawiłam płytę, to barkę nastawiłam i jak mój syn wchodził do domu, to rzuciłam mu się na szyję i właśnie wtedy tą barkę puściłam. I to były takie naprawdę wielkie łzy szczęścia mojego. No i w, w, w nowicjacie bardzo mieliśmy bliski kontakt. Pisali bardzo dużo listów, listy jego są do tej pory schowane, czytam te listy i muszę taką jeszcze ciekawostkę powiedzieć, że w czasie pobytu w Murkowie mój syn pisał, że jest jego magister po prostu jakoś no dużo odchodzi tych chłopców, którzy przyszli. I ja z tych słów wywnioskowałam, że on bardzo chce jednak być tym kapłanem, a niestety muszę się przyznać, że paliłam papierosy. I wtedy Bogu przyrzekłam, że jak on zostanie w, w tym, nie, nie, po prostu nie oddalą go z tego nowicjatu, to ja rzucam palenie. I dotrzymałam tego postanowienia i już tyle lat, ile on, to już jest siedemnaście lat, ja nie palę papierosów. I to właśnie było takie ofiarowanie. W tej chwili syn jest w Szczecinie, jest duszpasterzem akademickim. Nasz kontakt już jest może teraz trochę mniejszy, ponieważ ma większe zajęcie, ale więcej ma zajęć. Ale my z mężem obydwoje jesteśmy bardzo wdzięczni Panu Bogu za Jego powołanie, bo powołanie to naprawdę jest wielki dar i tajemnica. I staramy się jakoś wynagrodzić to wszystko. I ile razy jesteśmy potrzebni, czy to Kościołowi, czy to parafii, czy to Jemu, zawsze jesteśmy gotowi na jakąkolwiek pomoc. Modlimy się, a ja jako matka szczególnie bardzo się modlę, żeby został świętym kapłanem, Żeby, żeby rozumiał ludzi, bo jeżeli nie będzie rozumiał ludzi, to nigdy nie będzie dobrym kapłanem. A życie kapłańskie nie jest łatwe, jak widać. Ale zawsze mu tłumaczę, synu, musisz zawsze słuchać Jezusa, co do ciebie mówi i wtedy będziesz dobrym kapłanem. W tym roku kapłańskim codziennie odmawiam taką specjalną modlitwę za kapłanów, nie tylko za niego, ale za, za wielu kapłanów, a szczególnie tych, którzy stanęli na, na mojej drodze życia. No i no co mogę jeszcze powiedzieć, że no jesteśmy bardzo, bardzo szczęśliwymi rodzicami i myślę, że nie zasługujemy chyba na takie wyróżnienie, jakie, jakie nas spotkało. Życie kapłańskie, chociaż tak zdaje się na zewnątrz, ci, którzy nie wiedzą, że wydaje się, że to jest życie bardzo łatwe, lekkie, tak jednak nie jest. I my to możemy powiedzieć właśnie jako, jako rodzice kapłana. Starszy syn częściej nas odwiedza, przyjeżdża, jest wnuczek, mamy jednego wnuczka, a już on jako kapłan no nie może i rozumiemy to, że, że ma już ważniejsze sprawy. Kiedyś mm, powiedziałam proboszczowi, że trochę syn zaniedbuje Stargard. No i ksiądz mi odpowiedział, proszę pani, pani syn ma tu tysiące ludzi, a pani jest tylko jedna. No i może zrozumiałam, że, że tak faktycznie jest.